Joanna Nowakowska, cześć, witam. Dzień dobry Państwu, dobry wieczór. Na trzecim, nie trzecim, drugim <laughs> wejściu na żywo w dniu dzisiejszym. Proszę Państwa, dzisiaj jestem poza Wrocławiem, choć poprzedni tytuł na to nie wskazywał, ale jestem w Polanicy Zdrój. Tutaj już tytuł zmodyfikowałem. Zobaczymy, czy ktoś przyjdzie, bo było ustawione na dwudziestą pierwszą. Tym razem włączyłem live'a troszeczkę wcześniej, kilka minut wcześniej, no nie wiem, trzy minuty. Zobaczymy, jak będzie z tymi powiadomieniami. No na, <laughs> o której kończę, właśnie zacząłem. Nadaję półtorej minuty, także no jeszcze jest za wcześnie, by decydować o porze zakończenia, ale live'y prowadzę przeważnie około godziny. czterdzieści minut do maksymalnie chyba półtora godzi-, półtorej godziny, ale to rzadko półtorej, przeważnie około godziny. Mam nadzieję, że się nie zgubię w lesie, bo jestem w lesie, słuchajcie. Ciemno się robi, wiatr wieje, nie wiadomo, czy nie będzie oberwania chmury. Tu jeszcze dużo, dużo światła z góry, z koron drzewek nas, nam tu do, dociera. Mamy sosenki, mamy świerki, słuchajcie. A ja jestem w jakimś dzikim miejscu zupełnie, wiecie o co chodzi. Dzikie miejsce. Zobaczymy, czy się ktoś pojawi. Zauważyłem, że tutaj te ustawienia, zapowiedzi live'ów sprawiają, że coś jest mała na początku frekwencja. Nie wiem dlaczego tak się dzieje. Nie wiem dlaczego. Dobra, zrobimy małą ankietę.
No słuchajcie, dałem ankietkę, wisi ankietka. A pamiętasz, jak miała na imię u... Jak miała na imię Ul Bliźniąt, bo my jestem bliźniaczką. Nie, nie, nie bardzo pamiętam. Nie bardzo pamiętam, ale dużo osób przewija się przez, przez live'a i przez czata i nie, nie zawsze pamiętam. Dużo, dużo osób, naprawdę. Ostatnimi czasy bardzo dużo. Słuchajcie, pięć osób, mamy dwa głosy na tym. Zobaczymy, potem zrobię jutro, no dzisiaj już chyba trzeciego wejścia nie będę realizował, bo jest dość późno, ja jeszcze muszę do domu wrócić, bo ja jestem w Polanicy, słuchajcie, we Wrocławiu przecież mieszkam, muszę wrócić do Wrocławia. Ale zobaczę, usta- ustawię troszkę inaczej te live'y, że będzie tylko chyba post i nie będę robił tego ustawienia z datą i godziną, bo ja nie wiem, coś ten algorytm chyba tego nie promuje, nie wiem, o co chodzi. No, o szkoda, a ja ci widzę. Widzisz, widzisz mnie, widzisz mnie, ale zapowiedzi widzisz, tak? No dobrze. No to właśnie część osób widzi, część nie widzi. Bo już dostałem takie sygnały, że nie każdy widział. No nie każdy też pewnie ma ochotę wchodzić, ale, ale były takie pytania właśnie tutaj ze strony widzów, którzy chcieli być, a nie dostali dzwoneczek nacisnąć. Co to było? Orange. W okolicy Wrocławia są burze, a ja jestem w okolicy nie Wrocławia, tylko w Polanicy jestem. Niech mi te alerty wysyłają geograficznie bardziej. Ja cię widzę, tak? A gdzie jesteś? <clears throat> Bym się zdziwił. Słuchajcie, patrzcie, jaki piękny las. Jak tu dziko normalnie. Widzicie? Jak tu dziko. Ciekawe, jaki zasięg. Szanowni Państwo, witam wszystkich, jeżeli w ogóle ktoś jest tam na tym, na tym czacie, bo ja widzę tylko na liczniku pięć osób. Janusz Pijanka, witajcie. O, witam Janusz, witam Cię Janusz. No, ja właśnie się zastanawiam, czy licznik pokazuje dobrze, czy nie dobrze. W każdym razie wszystkich witam, proszę Państwa, jeszcze raz. Nowe osoby, które jeszcze tutaj nigdy nie były, to chciałbym poinformować, że live'y są codziennie. Robię te live'y gdzieś przeważnie z terenu, albo z Wrocławia, albo nie z Wrocławia. Dzisiaj jestem poza Wrocławiem, w gęstym, ciemnym lesie. Słuchajcie, Joanna Nowakowska. A o której, a jutro o której godzinie będzie? Jutro to jeszcze nie wiem. Jutro nie wiem, jutro jest niedziela, zobaczymy, jaka będzie pogoda, jakie pomysły mi wpadną do głowy. Tego jeszcze nie wiem. Ale myślę, że za jakiś czas, może z jesieni, w jesieni zrobię takie live'y o pewnej godzinie określonej. Może tak będzie też ciekawiej. Skąd nadajesz? Ja w Sieradzu. Ja nadaję z Polanicy Zdrój. Polanica Zdrój, kurort, <laughs> nazwijmy to sto kilometrów od Wrocławia na południe. Piękne miejsce, przede wszystkim do chodzenia, do spacerowania, do y, różnych gór, y, po różnych górskich szlakach. To są proste szlaki, nie jakieś tam zdobywanie szczytu wietrzem, troszeczkę się zmęczyć, idąc raz pod górę, raz w dół. Super lasy, piękne skałki, skałki, dużo skałek. Tu akurat tak nie widać, ale troszkę jest też. O, Nadia jest. Witam i oby nie spadł deszcz i za chwilę będę. No, ja dałem taką ankietkę, czy, jak wam się wydaje, czy do końca live'a będzie lało? Czy będzie deszcz, czy nie będzie? No, zobaczymy. Bo różnie tutaj, różne rzeczy na niebie się dzieją. Ym, tak, Kagrzek, kiedy spotkanie z widzami? Zobaczymy. Spotkanie z widzami to myślę, że jeszcze jest trochę za wcześnie, coś takiego. Ja muszę troszeczkę ten kanał rozkręcić, także myślę, że będzie. Myślę, że będzie, ale jeszcze nie planuję takich spotkań póki co. Chyba że jakieś nieoczekiwane, jakieś w terenie, ktoś mnie spotka, ktoś mnie zagadnie. Ale takie zorganizowane, no to jeszcze nie. Patrzcie, jaki tu jest wspaniały stary modrzew. Ja cię kręcę. Joanna Nowakowska, a my w Głogowie. No, w Głogowie, w Głogowie bywałem, bywałem. Yy, Azejf, nie odpowiadam na żadne takie. Jok, yy, Joki piętnaście, ale jaja, gdzie ty jesteś? No w lesie jestem. Kagrzek, trzeba kiedyś na browca. No ja nie piję browców, ja nie piję alkoholu, także można, można, można na jakieś coś innego. Na dzika. Słuchajcie, popatrzcie, jaki to jest. Yy, popatrzcie, jaki tu jest wspaniały, wspaniały modrzew stary. Ja nie wiem, ten modrzew może mieć, no kurczę, ze sto pięćdziesiąt lat może mieć. Jest naprawdę bardzo duży, słuchajcie. On ma na dole jeszcze takie, ja już nie pamiętam, jak to się nazywa, takie rozszerzenie ma pnia. Nie pamiętam już tej nazwy, ale jest niesamowity. Niesamowity. Tutaj w pobliżu, słuchajcie, jest taki rezerwat modrzewi. Rosną stare modrzewie. To jest taki też obok jest wydzielony taki obszar, taki rezerwat nasienny, żeby właśnie nasiona z tego pozyskiwać. I tu jest jeszcze jeden modrzew.
Kagrzek, a to szanuję, Kagrzek, a nie pijesz z wyboru czy z przyczyny? No z, z, z wyboru, z wyboru. Joki, ja cię znajdę, podaj A P. No, nie, nie piję z, z wyboru, ponieważ uznałem, że znaczy tak, al, alkohol generalnie ma swoje za, zalety i wady, nie? Nie chciałbym tutaj wszystkiego, wszystkiego wiecie, do, do jednego worka wrzucać, nie? Że już absolutnie, że to jest coś bardzo złego. Nie, to nie można tak, ja, ja nie jestem tak radykalny w tym. Ale y, słuchajcie, ale wydaje mi się, że ja nigdy nie y, powiedziałem sobie, że nigdy nie będę już pił czy coś takiego. Oczywiście, być może będę za jakiś czas, może sobie po prostu do tego wrócę. Ale póki co zaobserwowałem dużo bardzo pozytywnych zmian, <clears throat> które temu towarzyszą i, i na razie nie zamierzam, nie zamierzam. No jakoś mnie nawet nie ciągnie specjalnie. Na przykład wolałbym się napić dobrej kawy, nie? Albo dzika sobie wypić na orzeźwienie, albo herbatę, albo yerba mate, nie? Ale tak z alkoholem nie bardzo. Powiem wam, że powiem ci, że nie, nie szczególnie, tak jakoś kurde średniawo, nie? Nie, nie ciągnie mnie, nie ciągnie mnie. A tyle pozytywnych elementów to daje, że po prostu stwierdziłem, że odstawiam, nie? No i tak już nie, nie, niedługo, nie? Niedługo, ale nie, nie spożywam w ogóle żadnych alkoholi ponad, no prawie półtora roku, nie? Także nie tak długo, nie tak długo. Jana Nowakowska, możesz jutro nagrywać o dwudziestej pięćdziesiąt pięć. Mogę, ale nie wiem, czy będę. Prokurator, witam ponownie yy, Cię, witam Cię również. Joanna Nowakowska, ile masz lat, bo ja nie, nie ujawniam wieku, być może na, yy, być może na jakąś okazję, na przykład sto tysięcy subskrypcji albo pięćdziesiąt tysięcy to ujawnię. Prokurator, ja wczoraj przeholowałem i do dziś się czuję do kitu. No, wszystko jest dla ludzi, a to tak bywa. Czasami można, czasami można, czasami jest okazja. Czasami jest okazja. Ja, ja właśnie całkiem odstawiłem i przede wszystkim zaobserwowałem taką pozytywną rzecz, że jestem szczuplejszy, tak? W ogóle też taką troszkę, no diety jakiejś nie mam. Nie stosuję jakiejś konkretnej diety, ale na pewno jem mniej, mniej, węg- <clears throat> mniej węglowodanów niż, nie wiem, na przykład dwa trzy lata temu. To jest raz, ale bez y, piwa, bo ja generalnie lubię, lubię piwo, nie? Ciemne piwo na przykład bardzo lubię, ale bez tego, słuchajcie, y, no jednak troszeczkę jednak jestem szczuplejszy, troszeczkę mniej tej tkanki tłuszczowej. No tam są kalorie jednak, nie? Także jak się co jakiś czas wypije, to te dodatkowa taki, wiecie, ładunek kaloryczny, no takie cztery piwka, no to już trochę jest, tak? No z tysiąc kalorii to będzie.
Także to jest efekt pozytywny. Jest efekt pozytywny. No i na następny dzień nie ma żadnych, wiecie, nieprzyjemnych zjawisk. Nie ma takiego zmulenia, zmęczenia. Potem, no możecie cały czas autem jeździć bez jakiegoś tam, jakiejś karencji, tak, że dzisiaj piłem, to muszę czekać dwadzieścia cztery godziny czy tam ileś. No to są takie pozytywy, pozytywy, pozytywy. No i jest też dużo czasu na różne inne rzeczy. Można troszeczkę się też rozwijać. No wiecie, jak się wypije w weekend, w piątek wieczorem, w sobotę, to już się potem nic nie chce robić, nie? A tak jak się nie wypije, to macie jeszcze te parę dobrych godzin, można coś zrobić, na przykład live'a. No. Co tam piszecie? To moja wypowiedź. Czemu? Jak masz na imię? Tego też nie ujawniam. Jestem tajemniczym głosem, głosem, tylko i wyłącznie głosem. To gram aka Satan. Ciekawa cerkiew prawosławna Rosji. Prokurator, była impreza na maksa, szalone muffinki, hej, hej. Prokurator, znowu masz katar. Mam troszeczkę kataru z uwagi na te trawki, co tu rosną. Patrzcie, co tu się dzieje. Ale to tak dużo słabiej. O, to, to, to jest powodem. Takie tutaj delikatne, ale one już bardzo mało pylą. To już jest koniec pylenia. Już nie za dużo, nie za dużo pylenia. Patrzcie, jakie tu są. Widzicie, jakie pieńki leżą? No i tutaj mamy wyłączony drzewostan nasienny. O, widzicie? Te żółte, te żółte linie na drzewach. To właśnie jest ten nasienny. I tu jest literka N. Nie? O. No. No i co tam się dzieje? Karolina Stępień. Ty, a to nad morzem? Nie, to nie nad morzem, niestety. Niestety, niestety. Nie, to jest y, południowa część Polski, południowo, południowo-zachodnia, Kotli, y, ziemia kłodzka, Polanica Zdrój, Sudety, Sudety, skraj gór, skraj gór stołowych. Den Ziółkowski, nic nie widać. Jak nic nie widać? No mało osób jest, ale może będzie więcej. Yy, tak, to czytałem, to czytałem, nic nie widać. Yy, Łukasz, Łukasz, gdzie grzyby? No grzyby gdzieś tam powoli rosną. Kratkuję, no kratkuję, dlatego że tutaj jest bardzo słaby zasięg, jestem w lesie, nie? Ale się zaraz przemieszczę, to może będzie, będzie lepiej. To jest taka fajna łąka. Kratkuję, no. Czemu, czemu jesteś głosem? No bo jest, jestem głosem, dlatego że głos się niesie najdalej.
Den Ziółkowski, pozdrowionka z Kołobrzegu. No pozdrowionka, pozdrowionka. Dawno tam nie byłem, o ile kiedykolwiek. Marcel, jaka dawka alkoholu jest zdrowa i jaki alkohol jest zdrowszy? Wydaje mi się, swojski bimber jest najzdrowszy ze wszystkich alkoholi, ale mogę się mylić. Joanna, masz dużo osób. Na razie, no, na razie jest jeszcze mało osób, ale za to bardzo miłe towarzystwo. Proszę Państwa, a co, a Marcel, co do alkoholu, wiesz, ja, ja ci powiem tak, nie, nie jestem chemikiem, ani fizjologiem i tak dalej, ale muszę się posiłkować jakimiś tam opracowaniami. <laughs> Dużo jest badań, które mówią, nowych badań mówią, że żadna dawka nie jest dobra alkoholu, tak? Żadna. A co do szczegółowej zawartości w ogóle alkoholi różnych, to znaczy napojów alkoholowych, czy bimbry, jakieś wina domowe, czy coś tam, czy piwa domowe, w ogóle produkcji takich rzeczy, bo to nie jest kwestia tylko samego alkoholu, tak, etanolu, ale różnych zanieczyszczeń, które tam mogą być. No więc, kurczę, wiesz, o co chodzi, tam różne rzeczy mogą być. Pytanie, czy w domowych warunkach robimy to na, tak dobrze, żeby nie było tam owych zanieczyszczeń toksycznych, nie? Tak zwanych fuzli, czy jak to się tam nazywa. No więc nie wiem, nie wiem, nie mam zdania, nie, nie znam badań, wiem, wiem tylko tyle, że w zasadzie alkohol jest trucizną, także każda dawka jest szkodliwa, no. Wiadomo, że jak się troszeczkę wypije, to się nic nie stanie zaraz, ale generalnie każda dawka, każda dawka. Najnowsze badania o tym mówią, że każda. Mitsu, hej, Joanna, no nie właśnie. Używam spirytusu <laughs> jako płynu po goleniu. Tylko tyle. Ym, Dan Ziółkowski, podpisałem się. To fajnie, fajnie, dzięki. Zasięg naprawdę masakryczny. No to Łukasz, Łukasz, uważaj na dziki. No tu dziki są, tu dziki są. Widziałem dziki tydzień temu tu nawet. Czy tam kiedy to było. A to jest taka piękna łąka, słuchajcie, tu tylko biwakować można by było. Joanna, robisz ciasteczka na Boże Narodzenie? Się zdarzało. No właśnie, słuchajcie, zasięg jest słaby i będę się stąd zbierał, nie? Będę się zbierał w kierunku... Nie polecam picia, rozbiłem już dwa auta i miałem cztery wypadki. No właśnie. Na razie zdeklarowałem sobie.
Nie pijącymi, którzy sobie radza w życiu troszeczkę. Wypić na zasięg masakryczny, no nie. Słuchajcie, coś się stało z tym draństwem. Nie wiem, co jest grane. Jest. Jakie są potem problemy? Pam, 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 pam. Gdzie wy jesteście? Gdzie są widzowie? Wszyscy uciekli. <laughs> To żeśmy sobie pogadali. Licznik leci, ale nie wiem, czy mnie słyszycie w ogóle, bo wydziabało czata. Ale ciemno, słuchajcie. Dobra.